Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku postanowiłem wam nagry nagrywać wam parę ciekawostek piłkarskich, bo jak widzicie, chyba do pół roku będę nagrywał te ciekawostki piłkarskie. Oczywiście będę nagrywał też inne filmiki, jak się zrobi już cieplej. I w ogóle to może będę nagrywał filmiki takie już poza domem, bardziej ciekawsze. No i w ogóle, ale w dzisiejszym odcinku przygotowałem ciekawostkę piłkarską o Gareth Bale. Bale. Jest walski piłkarz. Dobra. Pochodzący z Walii, skrzydłowy grający w Realu Madryt kontrakt z Królewskim podpisał w dwa tysiące trzynastym roku po odejściu z Tottenhamu Hotspur. Była taka ciekawostka o Tottenham Hotspur na moim kanale. Linka będziecie mieli w opisie do tej ciekawostki. Właśnie w tamtym klubie grał Gareth Bale. Christian Bale. O, Christian Bale. O, prawie się nauczyłem wymawiać nazwiska zagranicznych piłkarzy, dobra. W dwa tysiące trzynastym roku razem z Realem, z Realem wyeliminował w półfinale Ligi Mistrzów Bayern Monachium. Ciekawostka Bayern Monachium też będzie. A w dwa tysiące czternastym roku sięgnął po trofeum rozgrywek, królewscy pokonali po dogrywce Atletico Madryt cztery do jednego. Karierę reprezentacji Shaw rozpoczął od najniższych kategorii wiekowych, a w dorosłej kadrze Walii zadebiutował jako siedemnastolatek i był najmłodszym piłkarzem w historii grającym w tej reprezentacji. W latach dwa tysiące jedenastym i dwa tysiące trzynastym został wybrany na piłkarza roku Anglii. No to byłoby na tyle. Taka krótka ciekawostka. Nie wiem, nie wiem, możecie e, mieć e, filmiki już na feriach albo po feriach. Takie już co dzień. Na przykład mogę zrobić wam e, tydzień ciekawostek piłkarskich. Więc naprawdę to Będzie sporo. Na razie to jest o zagranicznych piłkarzach. Będą ciekawostki później o klubach i tak dalej. Także cóż, jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. Trzymajcie się ciepło. Na razie.